Co czwarte dziecko może mieć problemy z funkcjonowaniem w szkole. To pierwsze opinie psychologów, którzy badali białostockie sześciolatki pod kątem dojrzałości szkolnej. Rodzice ustawiają się w kolejkach do poradni psychologiczno-pedagogicznych, chcą ratować maluchy, bo uważają, że to oni najlepiej wiedzą, co jest dla ich dzieci słuszne. Według nowej reformy obniżającej wiek szkolny od września do pierwszych klas obowiązkowo pójdą sześciolatki urodzone w pierwszej połowie dwa tysiące ósmego roku. Razem z siedmiolatkami w Białymstoku do pierwszych klas ma trafić ponad dwa i pół tysiąca dzieci. Marta Kapturek-Bozik.
Sześciolatki. Jakie są, każdy widzi. Ale najwięcej mogą powiedzieć o nich rodzice. Dorota Nowik o swojej sześcioletniej córce mówi krótko.
Prawda, Małgosia dość dobrze się, się rozwija i, i że jest sprytna i w ogóle.
Ale emocjonalnie nie jest jeszcze gotowa do pójścia do szkoły. Od września, zgodnie z nowymi przepisami oświatowymi, ma taki obowiązek, bo jest urodzona w pierwszej połowie dwa tysiące ósmego roku. Dlatego mama poprosiła o opinię poradnię psychologiczno-pedagogiczną i dostała możliwość odroczenia obowiązku szkolnego córki.
Powiedziano nam, że po prostu Małgosia może się zagubić wśród dzieci siedmioletnich jako sześciolatka, bo jeszcze nie jest na tyle przygotowana.
Po podobne opinie do trzech poradni psychologiczno-pedagogicznych w Białymstoku zgłosiło się blisko siedmiuset rodziców. To jeszcze nie koniec, a już widać, że co czwarty sześciolatek nie poradzi sobie w szkole.
Jeżeli chodzi o samo przygotowanie merytoryczne, czyli te intelektualne do szkoły, nie jest źle. Bym powiedział, że jest dobrze. Natomiast największy problem jest problem emocjonalny.
A emocje to przecież nie tylko dobre samopoczucie w szkole, ale także kontakt z rówieśnikami, równowaga psychiczna i dobre efekty w nauce. Dlatego rodzice walczą o prawo do decydowania o swoich dzieciach, by raz źle podjęta decyzja nie zaważyła o całym ich życiu. Od sześciu lat pomaga w tej walce Stowarzyszenie i Fundacja Rzecznik Praw Rodziców, prowadzące akcję Ratuj Maluchy. Przyznaje, że problem jest duży i dotyczy całego kraju.
Około dwadzieścia pięć czy nawet trzydzieści procent w niektórych miastach dzieci, które są już sześcioletnie, które mają ten obowiązek szkolny w tym roku, jest w trakcie procedury odraczania bądź już to odroczenie uzyskało.
By uchronić rodziców przed, jak mówią pracownicy fundacji, manipulacją ministerstwa i samorządów, specjalnie uruchomili bezpłatną infolinię. Uważają, że samorządy zachęcają do posyłania sześciolatków do szkół, bo chcą oszczędzać. Za pobyt dzieci w przedszkolu muszą płacić z własnego budżetu. Za naukę w szkole płaci państwo, ale zdaniem fundacji ta oszczędność się nie opłaci.
Te oszczędności mogą być pozorne, bo jeżeli dzieci nieprzygotowane, bez gotowości szkolnej, takiej kompletnej, znajdą się w tej szkole, to te problemy właśnie będą się piętrzyć, one będą potrzebowały specjalistycznej pomocy, czy psychologicznej, czy logopedycznej, czy, czy, czy innych form jakby terapii, które w tym momencie gminy będą miały obowiązek zapewnić.
Bo chociaż samorządy zapewniają, że szkoły są przygotowane na przyjęcie sześciolatków, kolorowe i dostosowane wnętrza to za mało. Brakuje wykwalifikowanych specjalistów zatrudnionych nie na kilka godzin w tygodniu, ale na stałe.
Jeżeli szkoła Wspomoże takich dzieci pomocą psychologiczno-pedagogiczną, pomocą specjalistów, naszą także, to nie powinno być źle. Natomiast jeżeli zabraknie tej pomocy, to obawiam się, że te dzieci będą do nas wracały. A jeżeli nie będą wracały, żeby odroczyć obowiązek szkolny, to staną się naszymi pacjentami prędzej czy później.
Dorota Nowik, chociaż już zna opinię specjalistów i jest spokojna, że jej dziecko nie trafi w tym roku do szkoły, ma kolejne zmartwienie. Opinia na piśmie trafi do niej za miesiąc, a bez niej nie może jeszcze córki wypisać ze szkoły i z powrotem zapisać do przedszkola.
Mam też takie obawy w związku z tym, że dziecko się nie dostanie, prawda, do tego przedszkola, do którego teraz uczęszcza i że będę musiała wozić, dajmy na to, gdzieś na drugi koniec Białegostoku, czy też, prawda, tak jak dla mnie powiedziano, do trzech kilometrów.
Ale jest większy problem niż odległość. To stres dziecka, które co prawda nie pójdzie do szkoły, ale może trafić na rok do nowego przedszkola. Urząd Miejski w Białymstoku zapewnia, że do każdego dziecka podejdzie indywidualnie i postara się nie dopuścić do takich sytuacji. Jak będzie, pokażą kolejne miesiące. Marta Kapturek-Bozik, Obiektyw.